Połącz się z czakrami w tych 7 krótkich krokach. Pierwsza czakra, poczuj, że jesteś uziemiona, uziemiony. Siedząc, spacerując, poczuj, jak Twoje nogi, stopy czy Twoje ciało puszcza korzenie, a Ty czerpiesz energię z ziemi. Drugi krok to zacznij poruszać się, gdziekolwiek jesteś, nawet takie lekkie kołysanie, poczuj, jak Twoje ciało elastycznie porusza się, tak jak woda i w każdym momencie może to się dopasować. Po trzecie, połącz się ze swoim środkiem, środkiem mocy. Kiedy mówisz, kiedy chodzisz, niech ta energia, niech ten ruch i ta mowa wychodzi z tej przestrzeni, ona zupełnie inaczej będzie się wyrażać. Po czwarte, zobacz świat przez Twoje serce. Popatrz przez okno, popatrz na ludzi z energii serca i zobaczysz, jak wszystko pięknieje. Po piąte, otwórz czakrę gardła, mówiąc, śpiewając, usłysz swój głos. La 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 i pokochaj swój głos. Po szóste, połącz się z intuicją, zacznij obserwować świat dookoła Ciebie, znaki, zacznij interpretować swoje sny, tak jak Ty je czujesz i zobaczysz, stanie się magia. I po siódme, połącz się z wszechświatem przez czakrę korony, poczuj, że jesteś całością wszystkiego, Twoje życie ma sens i wszystko dzieje się na Twoją korzyść. W taki to oto sposób połączysz się z 7 czakrami, również dołączając do mojego wyzwania 7 dni w kolorach czakr, gdzie jeszcze głębiej poznasz energię swoich czakr. Zapraszam.